<laughs> Ja tak nie pamiętam tych pierwszych sezonów. Coś tam się grało, ale nie pamiętam. Więc też różnic nie odkryję, nie? Czy to było, czy tego nie było i tak dalej. Także zobaczymy. O kurde, stare, stare shotguny. Co to normalnie robisz tak i tak? Dwoma shotami możesz spamować? Ja pierdzielę, ale jaja. Po jednym tym, po jednym itemku w ogóle. Auta nie działają, prawda? O, nie działają. Wszyscy z shotgunami. Prawie itemów nie ma. Co jest? Tu na pewno był fight. Ale nie widzę nikogo. To jest ziomek. O, jak się przestraszyłem przez chwilę. Kurde, felek. Dobra, mamy snajpę. Bandażyki. Nie, 12 naboi ma snajpa, okej. Jezus, jeden strzał i trzeba przeładować. O Jezu, gościu. Okej, on się chyba poddał. Oj, oj, oj. Nice. Lubimy tego shotguna. Ajajaj, z tej snajpy to chyba nigdy nie trafię. Chociaż w sumie 105. Let's go. Czy gram od pierwszego? Wiesz co, nie grałem w pierwszym sezonie, ale nie tak, że non-stop, namiętnie i tak dalej. Trochę pograłem w pierwszym, trochę w drugim. Dokładnie nie pamiętam, od kiedy gram. Oj, oj, oj. O, ziomek. Dokładnie nie pamiętam, od kiedy gram.
Bo trochę pograłem w jednym sezonie, trochę w drugim. Nice. Trochę w tym, trochę w tamtym. Potem miałem na przykład przerwę rok, dwa. Także wszędzie po trochu grałem. Ale w tych pierwszych sezonach grałem też, no. Dobra. Gościu gra Gojo Satoru. Zaraz dostanę plecy, coś czuję. To zrobimy mu plecy, jak on taki FIFA Rafa. Nice, headshot. Fioletowa snajpa, okej, okej. Czy my chcemy granatnik, czat? Ile to ma naboi? 8. Nie chcemy, dobra. Tak sobie poklikać można, ale nie chcemy granatnika. Czy tam jest gościu? Nie, to kamień. Kamienie też potrafią duży damage zadać. Ten Slurp Juice 30. Dobra, wszystkie bronie użyłem na zioma. Ale zadziałało. Czy ja chcę apteczkę, czat, czy bandaże małe? Weźmy aptekę. Dwie apteki, o, to super. Wszystko przeładować, to jest podstawa. Po takich fajtach. O, tam się biją, widzę, rakiety latają. O, tu ktoś jest. Nice. Trzy osoby zostały, a tam się minimum dwie biją. Wydaje mi się, że mam podaną pod streamem, wiesz? Moją klawiaturę, musiałbyś sobie zobaczyć. O nie! Kurwa, Maciek mi na głowę zeskoczył, no. Ale pech, no jakiś inny ziomek mnie rozwalił, nawet go nie widziałem. Zero, w ogóle go nie widziałem, nie? Że skąd on do mnie strzela? Nic.